Ben, ben, witam, witam. Oj, zimno. Jak zawsze. Łobabem. Łobabem. Podłapaliście łobabem. Tego typu. Zjadłem obiad, teraz jadę załatwić. Siema, siema, muszę teraz jechać załatwić. Zjadłem obiad, robiłem wam e, live'a. Jak robiłem spaghetti tego typu ben ben. A teraz jadę załatwić. Nie chcę się tak już wyłazić. Nie dosyć, że w robocie dzisiaj mieliśmy od groma ciut z sypaniem solą, piachem, bo to wszystko marzło. Tego typu. A po co bilet, jak mam migawkę? Tego typu ben ben. Chłodno, przymrozek zaczyna. Tego typu. Ojeju. A jutro do roboty na szóstą rano. Wow, łobabem. Elo, elo. Łobabem. Na szóstą rano. Nie na siedem, tylko na szóstą. Mateusz, mnie nie interesuje, za kim ja jestem. Czy za tym, za tym. Ja w ogóle nie interesuję się e, piłką nożną, Mateusz. Będ. Daniel Zieliński, ty, ty nie wiesz, jak, jak się puszcza do Nighta? Na streamie? No trochę widzę, nieokreślony jesteś tego typu. No dobra, kończę, bo zaraz odjeżdżam. Trzymajcie się, bang, bang.